Hej, z tej strony Julisa, a dzisiaj zapraszam Was na film z... drugi film świąteczny ogólnie na moim kanale i przed, przedostatni film na moim kanale świąteczny, więc no trochę mało dużo filmów mamy świątecznych, ale ja nie mam za bardzo czasu, żeby nagrywać, więc dobra, to ja przechodzę, już wam powiem, co będziemy robić dzisiaj. Odpakowujemy dzisiaj yy, zestaw od Dominika Rupińskiego świąteczny. Taki, jakby ja już zostawiam jeden, bo właśnie mam wczoraj po nie poszła, ja mam właśnie ten jeden, to sobie wam na otwarcie, na otwarcie na kanale, a miałam też, musiałam wam pokazać, bo tu stoi. O, miałam też ten różowy, tutaj nie ma, to jest puste opakowanie, bo ja tam te dwie produkty już mam i właśnie użyłam tej pomadki, ona jest świetna. Więc dobra, więc teraz przechodzimy już do otwierania tego zestawu. Więc tak, otworzymy go. On kosztuje trzydzieści złotych, sobie dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I nie wiem, czy to jest drogo jak na zestaw, ale dla mnie jest tak w miarę jak na produkty chyba youtubera tanio. Otwieram to z tej folii, bo nie wyjmowałam folii. Okej. Nie wyjmowałam folii. Więc wyjmuję. Będziemy to potem gdzieś. Potem to tak zostawiam, jeżeli ktoś jeszcze nie widział, dzwon to już, ale trudno. Więc tak wygląda i teraz, nie wiem, wyjmę to chyba tak po prostu. O. Dobrze, wyjmę to. Okej. Okay. Spadło. Więc tak, pierwszym produktem jest ten żel. Ja chcę, ja chcę zobaczyć, jak to pachnie. O Jezu. Ciekawie tak. Tak dziwnie, tak. No spoko w sumie. Może tylko tak, że tak dziwnie pachnie, ale dobra. O, zawsze te perfumy tylko się wyjmuje z tych opakowań. O, mamy to. Teraz te perfumy chcę przetestować, więc nie wiem, gdzie psiknę. Tu psiknę. Ej, to fajnie pachnie. Perfum fajnie pachną. Tak, o. Niektóre tam się rozpyli. Kurde, alkohol <laughs> dalej czuć w tym. Dobra. Bo ja potrzebuję czegoś, żeby to tym czymś to rozetrzeć tam w środku. Użyję bluzy, nie. Dobra. Tak fajnie to pachnie, moim zdaniem, tak świeżo.
Tak bardzo fajnie, moim zdaniem fajne te produkty. Na pewno moim zdaniem dużo lepszy ten zapach jest o dziwo w tych perfumach, mi chodzi o perfumy. Zapach ten jest dużo lepszy niż perfum tych tutaj wersji tej właśnie owoców leśnych, bo to jest zielona herbata i yuzu, z tego co pamiętam. Ale ten jest moim zdaniem lepszy jakoś, o dziwo. Myślałam, że ten będzie lepszy, a jest dobry. I ostatnio mamy pomadkę. O Jezu, muszę to wyjąć. Więc tak wygląda pomadka. Tak wygląda pomadka. I jakby ja ją otworzę, nie będę jej używać teraz obecnie. Teraz na usta w sensie. Bo jakby na usta używam teraz tego. Ale w ogóle chcę zobaczyć, jak pachnie ta pomadka. Ta pomadka pachnie... Kurde, ona mi się z czymś kojarzy. O Jezu, ja wiem, czym mi się to kojarzy. W ogóle tutaj używam taką maseczkę. Maseczkę, zapomniałam, taką nawilżającą właśnie z ekstraktem z aloesu i ona tak dokładnie pachnie jak te, że te, ta właśnie ta pomadka, czy te, czy to chyba. Znaczy tak to trochę pachnie tym właśnie. Więc e, fajnie w sumie. Pokażę wam to jeszcze raz tak wszystko razem, postaram się jakoś to postawić, ułożyć cokolwiek. O, moment, matka uciekła. Więc tak, tu mam ten żel, właśnie ten perfum i pomadkę. Więc w sumie to chyba na tyle. Ogólnie bardzo fajny jest ten zestaw zielony. Bardzo cieszę się, że go kupiłam, że go mam, bo jest super moim zdaniem. Fajnie pachnie naprawdę. Ogólnie moim zdaniem jest to całkiem fajne w sumie. Ten zestaw, ogólnie te zestawy są fajne. Więc w sumie to chyba na tyle z tego <laughs> odcinka, więc dobra. Więc dziękuję wam bardzo za uwagę i widzimy się w następnym filmiku na moim kanale. Aha, jeszcze chciałam, żebyście zostawili subskrypcję, w sensie łapeczki w górę, jeżeli wam się to podoba, i subskrypcję na kanale, więc bye!